Prezydent U S A Donald Trump bierze na cel filmy wyprodukowane za granicą w najnowszej odsłonie swojej wojny celnej. Trump zagroził wprowadzeniem stuprocentowych ceł na międzynarodowe produkcje i oskarżył inne kraje o niszczenie hollywoodzkiego przemysłu filmowego.
Hollywood is being destroyed. Now, you have an incompetent, grossly incompetent governor that allowed that to happen. So I'm not just blaming other nations, but other nations, a lot of them, have stolen our movie industry. And I'm saying if they're not willing to make a movie inside the United States, then we should have a tariff on movies that come in.
Trump ogłosił również, że chce ponownie otworzyć słynne więzienie Alcatraz. Zasugerował, że nielegalni imigranci mogliby być tam przetrzymywani bez procesu.
And I guess because the judges, so many of these radicalized judges, uh, they want to have trials for every single, think of it, every single person that's in our country illegally, that came in illegally, that would mean millions of trials. And it's just so ridiculous what's happening. And it's long been a symbol, Alcatraz, of whatever it is. I mean, you know, it's a sad symbol, but it's a, it's a symbol of law and order.
Doprowadzenie więzienia Alcatraz do współczesnych standardów byłoby prawdopodobnie kosztownym i wymagającym przedsięwzięciem. Zakład został zamknięty ponad sześćdziesiąt lat temu z powodu rozpadającej się infrastruktury i wysokich kosztów utrzymania.